Cześć, jestem Ewa Zakrzewska, wy jesteście na kanale Ewokracja i mam dzisiaj wyjątkowy odcinek, bo moim gościem jest niesamowity aktor Mariusz Drężek.
Witam, cześć.
I występujemy w jednym filmie. Jesteśmy tutaj po to, by Was zaprosić na premierę, która będzie 18 listopada. Ale dzisiaj mamy też inną premierę. Przyznasz się jaką?
Dla mnie.
Mhm.
Tak, no dla mnie to jest na pewno premiera i pierwszy raz takie przeżycie, które mnie spotkało, czyli właśnie praca nad TikTokiem. Nigdy nie miałem z tym medium kontaktu i w ogóle ja jestem retro cały i w ogóle, nie? Ja i internet to jest jakaś w ogóle tragedia szekspirowska, nie? <laughs> Po prostu i tak, no i dzisiaj pierwszy raz w taką formułę jakby wchodziliśmy razem.
Tak, i właśnie widziałam, że gdy pokazywaliśmy się tobie te TikToki, to mi się to podobało. To może czas zainstalować tę aplikację jednak.
Ja to jestem nieogarnięty, ale w tym temacie, ale <laughs> wiesz co, ale tak, z ciekawością, wiesz, trzeba patrzeć jakby to, co się dzieje w świecie, to jak się rozwijają pewne historie i tak na przykład jest właśnie z TikTokiem. Tak, będę pewnie obserwował to. To jest zabawne po prostu, śmieszne, szybkie. Więc tak.
Ja miałam problem z zapamiętaniem nawet jednego zdania, więc trochę czuję się dzisiaj zawstydzona, ponieważ pracując z profesjonalnym aktorem, który na co dzień właśnie gra i w teatrze dramatycznym, bardzo dużo filmów, masę seriali. Co wolisz? W czym wolisz występować?
Wszystko lubię. Wszystko lubię. To chodzi o to, że podejrzewam, każdy aktor chciałby być jak najbardziej uniwersalny i zaradzić sobie, wiesz, w różnych gatunkach i tak dalej. I jeśli chodzi o film, teatr, to i to, i to jest po prostu ekscytujące i sprawia mi frajdę. Trzeba tylko użyć innych środków. Teatr jest, wiadomo, na żywo, scena, te sprawy, a inaczej się mówi, głośniej, szerzej, a kino to bazujemy na swojej naturalności po prostu. I to jest świetne po prostu.
A propos kina, no bo dzisiaj gramy TikToki dla Nie cudzołóż i nie kradnij.
No właśnie.
I chciałabym powiedzieć kilka ciekawostek, bo widzimy dziurę w twoim stroju.
Mhm.
Co się stało?
A tu się stało tak, że po prostu tu kula wpadła. Kula wpadła. Raz mieliśmy taką historię, że pomyliliśmy sutannę <laughs> i właśnie nagraliśmy pół dnia zdjęciowego, prawie by poszło do kosza, bo graliśmy z tą dziurą, która pojawia się w filmie później, dalej. Więc na szczęście są fachowcy od komputerów, od efektów komputerowych i po prostu wymazali to w postprodukcji, w takiej obróbce komputerowej filmu już później. No. A gdyby nie ta technologia i nowoczesność, no to byśmy byli w lesie i byśmy musieli pół dnia tak dalej pracować, żeby to na nowo nakręcić.
Kolejny dzień. Pół dnia dalej pracować, a chciałam jeszcze jedną ciekawostkę powiedzieć. Jak daleko musiałeś jechać na plan?
Tak w ogóle? W życiu?
Tak. Nie. Do tego filmu.
W sumie to tak przez płot.
Bo jesteśmy wszyscy tutaj sąsiadami, tak przypadkiem wyszło w ogóle, że Mariusz Kuczewski, <laughs> który reżyseruje, napisał cały scenariusz i Magdalena, producentka, jego żona, tak trochę tutaj rodzinnie się zrobiło, bo tak przypadkiem całkiem.
Tak. Mhm. Mhm. Tak, no wiesz, no, nie no w ogóle grupa przyjaciół, tak się skrzyknęliśmy do tego filmu. I inni aktorzy, to są nasi znajomi, przyjaciele, koledzy, koleżanki, więc casting do filmu się odbywał trochę tak przy papierosku, nie? Ty, kurczę, tu fajnie by było, jakby ktoś zagrał to, a ktoś to, dobra, no to dzwonimy, no to jasne, pewnie znajdzie czas, będzie dobrze. No i tak, i tak to wyglądało, że to taka familijno-przyjacielska produkcja trochę się zrobiła. Ale no i tyle, no tak, tak.
To ja też się do czegoś muszę przyznać. Ja dostałam tą rolę, kiedy pracowałam w ogródku i przechodził <laughs> pan reżyser i mi o tym powiedział i ponieważ to było moje takie marzenie, którego nigdy głośno nie powiedziałam, bałam się w ogóle śnić o czymś takim, że zagram właśnie córkę gangstera, właśnie gdzieś coś takiego chciałam i zaczęłam takie głupoty gadać do Mariusza, że myślałam, że on powie, że jednak nie, że mam IQ 15. Byłam tak podekscytowana tą właśnie małą epizodyczną rolą. I oczywiście musiałam nagrać self-tape'a, bo Mariusz musiał sprawdzić, czy, chyba właśnie po tych głupotach, które powiedziałam. Słuchaj, nagraj self-tape'a. O cholera. To jednak. <laughs> Jednak zwątpił we mnie, bo dlatego kazał mi self-tape'a nagrać.
Co?
A jesteś w sutannie, nie pierwszy raz, bo widziałam cię gdzieś jeszcze.
Tak, tak, 20 lat temu w Kiepskich grałem księdza.
To już tyle lat temu?
Tak. Już, no chyba, no coś takiego, tak na oko, jak wracam w pamięci.
20 lat? Kurczę, a jest coś, jakaś rola, postać, której nie zagrałbyś, chociaż nie wiadomo co.
Nie wiem. Nie wiem, ale zazwyczaj to ja bardzo lubię takie trudne rzeczy, wyzwania.
Kontrowersyjna też?
Też, no jasne, no wiesz, no jeżeli to tylko ma sens, bo wszystko musi mieć sens. Jak robić coś, wiesz, dla głupoty tylko i jedynie, to nie, ale jeżeli ma sens, to wiesz, to bardzo różne postaci gram zawsze i to traktuję jako wyzwanie. Ale wiesz co, dzięki temu na przykład, bo często gram czarne charaktery, to tak zauważam przez lata, że na przykład ludzie boją się do mnie podchodzić po autografy trochę. Tak mam <laughs> wrażenie, że od razu jak to gdzieś tam rozpoznają mnie, no to kojarzą mnie od razu z tymi postaciami, które gram i no i tak widzę ten taki dystans jednak, pewne wahanie, kiedy chcą podejść i tak dalej. No więc Więc taki to ma skutek, ale to tam żaden skutek.
Czy się po prostu boją ciebie? Myślę, że jesteś dokładnie taki jak...
No tak się trochę przenosi, wiesz, ludziom z ekranu na życie, nie? Że pewnie taki ten gościu jest, niefajny.
Tak, że tak, nie bez powodu cię obsadzają, na pewno taki jest, tak, bo jest...
No.
I mam takie jeszcze jedno pytanie, ponieważ ja dosyć śledzę social media właśnie, co się działo po przedpremierowych pokazach i zobaczyłam taki jeden komentarz, który tak właśnie mnie trochę zastanowił. Ktoś podczas waszego przedpremierowego pokazu, gdy jeszcze film chyba nie był do końca gotowy, tam to było na festiwalu, wyszedł z kina podczas i napisał o tym w komentarzu. I się zastanawiam, poczuł się chyba urażony tym filmem.
Mhm.
Czy uważasz, że ludzie mogą poczuć się urażeni po Nie cudzołóż, nie kradnij?
Moim zdaniem nie. Moim zdaniem nie. To jest film, który, wiesz, nie ma na celu krytyki. To jest bardziej stawianie Kościoła czy wszystkiego, co z wiarą związane. To raczej ten film stawia pytania o to, co kieruje naszym życiem. Czy to jest siła wyższa, czy to może jest po prostu przypadek, który człowieka wrzuca w jakieś różne wiesz, zdarzenia i to kreuje jego życie. Więc na pewno nie był nasz taki zamysł, żeby kogokolwiek obrażać. To nie ma sensu, to nie tędy droga. To po prostu trzeba rozmawiać, zadawać pytania.
Czyli po seansie myślisz, że ludzie wyjdą z jakąś refleksją?
Bardzo bym chciał, wiesz, to my w zamiarze chcieliśmy stworzyć czarną, gangsterską komedię. A wyszedł chyba film trochę głębszy.
Bo miało być śmiesznie.
Miała być śmiesznie, miała być komedia gangsterska w kino gatunkowe, ale jednak ten scenariusz jest po prostu głębszy i to wyszło w tym filmie, takie mam wrażenie, gdy go obejrzałem.
Bo sam zwiastun jest dosyć kontrowersyjny.
Zgoda, zgoda, ale w zwiastun to nie film, to tylko to jest montaż, sklejka pewna, wiesz, tam, żeby jakby zachęcić widzów do pójścia do kina, ale on nie opowiada jakby dokładnie o czym jest ten film, więc ma być zwiastun zawsze atrakcyjny i zachęcający. I tam się wybiera pewne, powiedzmy, jakieś takie najbardziej zabawne momenty i to się montuje w całość.
Czyli kontrowersyjny nie jest.
Dla mnie nie. Dla mnie nie. To jest opowieść o ludziach, o tym, że po prostu gdzieś popełnili jakiś błąd, grzech i muszą ponieść tego konsekwencje. A czy to tak się wydarza właśnie, że ponoszą tego konsekwencje? Ale nie, nie jest kontrowersyjny, moim zdaniem.
Okej, to myślę, że możemy zakończyć dobrą puentą. Bezbożnicy do kin.
Prawdziwe emocje tylko w kinie. Zapraszam.
Widzimy się w kinie.
Bo rzucę klątwę, jak nie pójdziecie na was.
Nie będzie rozgrzeszenia.
Nie będzie rozgrzeszenia, jak nie pójdziecie do kina, no jasne.
Słuchajcie, zaglądajcie na social media. Mariusz też ma Instagrama. Co prawda wiem, że...
Tak jak mówiłem wcześniej, jestem kompletnie kulawym i ślepym człowiekiem w tym temacie, ale zerkam, ale podglądam na fejsie znajomych na przykład, to jest fajne.
Tak, i zaglądajcie koniecznie, tam też są informacje. Widziałam ostatnio informacje, wrzucone zdjęcia, nie wiem, czy sam wiesz, co tam jest. Masz agentkę od prowadzenia Instagrama, ale również się dowiecie ciekawych informacji również o spektaklach, w których aktualnie grasz i o premierach i tak dalej, więc zaglądajcie, nawet nie wiesz, co się dzieje na twoim Instagramie, ale nie szkodzi.
Tak. Mhm.
Zaglądajcie również na Instagrama sociale Nie cudzołóż i nie kradnij. My powoli tutaj będziemy zmierzać do końca.
Mhm.
Jestem ciekawa, co sądzicie o filmie. Napiszcie nam tutaj komentarze po seansie. Trochę się denerwuję, bo to był mój debiut, ale w sumie twój też dzisiaj na TikToku, więc jest 50-50.
Tak. 50-50. Zapraszamy gorąco. Do zobaczenia w kinie.
Do zobaczenia.